Witajcie na kanale Kaliszewski Komentuje. Odcinek z lekkim poślizgiem, ale główny temat należał do, jakby to ująć, rozwojowych. Otóż postaram się dzisiaj wywróżyć ze szklanej kuli, jak sprawa mieszkania Karola Nawrockiego wpłynie na sondaże. W segmencie samorządowym natomiast zajmę się tematem dwukadencyjności w samorządach, bo zaczyna się wokół niego dziać całkiem sporo. Zachęcam do subskrypcji kanału, jeśli chcecie wiedzieć więcej o polityce i sondażach. Na początek krótkie przypomnienie. Ostatni tydzień w sztabie Karola Nawrockiego nie należał do najlepszych. Był to niegasnący pożar podsycany do tego co chwilę przez kandydata. Wszystko rozbiło się o kawalerkę w Gdańsku, której posiadaczem w dość podejrzanych okolicznościach stał się Karol Nawrocki. Została ona wykupiona od samorządu z bonifikatą i pieniądze na tę transakcję dał rzeczywiście obecny kandydat na prezydenta. Później jednak właściciel mieszkania, pan Jerzy, przeniósł własność lokalu na Karola Nawrockiego w zamian za obietnicę opieki, opłacanie rachunków i możliwość dożywotniego zamieszkiwania w niej przez seniora. I tutaj pojawiają się pierwsze rozbieżności. W akcie notarialnym stoi jak wół, że pieniądze za lokal w kwocie stu dwudziestu tysięcy złotych zostały przekazane panu Jerzemu, a w jednym z wywiadów Karol Nawrocki przyznał, że nie przekazał ich w całej kwocie, ponieważ senior jako osoba uzależniona mógłby je od razu wydać w całości. Druga rozbieżność to kwestia opieki nad seniorem. Redakcja Onetu dotarła do pana Jerzego w Domu Pomocy Społecznej, gdzie pan Jerzy został przeniesiony prawie rok temu wbrew swojej woli. Sztab Karola Nawrockiego przyznał natomiast, że ostatni raz Karol Nawrocki próbował odwiedzić pana Jerzego w grudniu ubiegłego roku podczas świąt, ale nie zastał go w domu. Ponieważ nie miał kluczy do mieszkania, zapytał jedynie sąsiadów, gdzie znajduje się obecnie pan Jerzy. Sąsiedzi nic nie wiedzieli na ten temat i na tym Karol Nawrocki zakończył poszukiwania seniora. Wytada, wypada przypomnieć, że już wówczas był kandydatem na prezydenta. Ale mimo wszystko wydaje mi się również, że nie wykazał wystarczającej empatii, aby odnaleźć pana Jerzego, który, jak wskazywał, był jego sąsiadem. Smaczku całej tej aferze dodaje fakt, że już ponad miesiąc temu historyk Sławomir Cenckiewicz przedstawił dokładny scenariusz tej operacji, wskazując na to, że służby uważnie przyglądają się teczce Karola Nawrockiego sporządzonej na okoliczność przyznania mu poświadczenia do informacji niejawnych.
Na czyje zlecenie działały służby? To już pozostawiam Państwa ocenie. Dowodu ingerencji służb dostarczył niezastąpiony poseł Platformy Obywatelskiej Krzysztof Brejza, wrzucając zdjęcie jednego z dokumentów z teczki personalnej Karola Nawrockiego. Jak wszedł w posiadanie tego zdjęcia? Już nie wyjaśnił. Niemniej faktem jest to, że sztab Karola Nawrockiego miał miesiąc na przygotowanie się do rozmiękczenia tej spodziewanej afery. Co zrobił w tej sprawie? Hmm, chyba niewiele, skoro nawet na debacie kandydat przyznał, że ma tylko jedno mieszkanie. Ostatecznie wydaje się, że temat powoli wygasa, ponieważ Karol Nawrocki zadeklarował, że kawalerka zostanie przekazana po śmierci pana Jerzego na cele dobroczynne fundacji, która ma w niej prowadzić działalność na rzecz osób w kryzysie bezdomności. A teraz predykcja, czyli jakie szkody sondażowe może to przynieść kandydatowi na prezydenta. Otóż przewiduję, że w tej turze niewielkie, więc nie cieszyłbym się tak bardzo na miejscu polityków Konfederacji z potknięcia konkurencji. Na chwilę obecną wydaje mi się, że Sławomir Mentzen nie ma szans przeskoczyć Karola Nawrockiego. Więc w drugiej turze zobaczymy kandydata obywatelskiego popieranego przez Prawo i Sprawiedliwość i kandydata Platformy Obywatelskiej Rafała Trzaskowskiego. Afera mieszkaniowa może mieć jednak spore konsekwencje w drugiej turze wyborów. Duża część wyborców Konfederacji po ostatnim szturmie, jaki przypuścił Sławomir Mentzen na Karola Nawrockiego, może dojść do wniosku, że nie pójdzie w ogóle do drugiej tury, bo nie jest gotowa poprzeć kandydata aferzysty. Sprawa mieszkania w Gdańsku uprawdopodabnia więc scenariusz prezydentury Rafała Trzaskowskiego. A teraz drugi temat samorządowy. Otóż korporacje samorządowe nalegają na wykasowanie zasady dwóch kadencji dla wójtów, burmistrzów i prezydentów miast. Za likwidacją ograniczeń są politycy Koalicji Obywatelskiej i P S L. Na razie są to tylko rozmowy, propozycje i dyskusje. Nie ma jeszcze ruchów politycznych, bo wiadomo, że nawet jeśli parlament przyjmie odpowiednią nowelizację, to Andrzej Duda jej nie podpisze. A rządzące partie mają w Sejmie obecnie za mało szabel, żeby odrzucić weto prezydenta. Dlatego jeśli coś się w tej sprawie wydarzy, to już po wyborach. I na pewno będzie łatwiej, gdy prezydentem zostanie Rafał Trzaskowski.
Ale nie tylko Koalicja Obywatelska chce zmian. Otwarcie mówią o tym również politycy P S L, którzy zapewniają, że już pracują nad odpowiednią ustawą. I jeśli tak mówią, to ja im wierzę. Dla wielu polityków P S L, którzy przyrośli wręcz do foteli wójtów i burmistrzów, rok dwa tysiące dwudziesty dziewiąty jawi się jako senny koszmar, w którym będą musieli mocno kombinować, żeby dalej utrzymać się u władzy. Już sugerowałem, w jaki sposób będą to robili. Mianowicie wystawiając na wójta swoich najbliższych współpracowników, a później wskakując na fotel zastępcy. Czy będą musieli tak robić? Na dzisiaj wydaje mi się, że mogą spać spokojnie, ponieważ bardzo realny staje się scenariusz wygranej Rafała Trzaskowskiego i zniesienia zasady dwukadencyjności. Ja natomiast niezmiennie obstaję przy swoim stanowisku, że brak kadencyjności to rak, który długo żerował na naszych samorządach. Mam więc nadzieję, że nic się w tym temacie nie zmieni, bo będzie to na pewno z pożytkiem dla społeczności lokalnych. To tyle dzisiaj z moich politycznych wróżb. Zachęcam do lajkowania, komentowania i podawania dalej moich filmów, ponieważ motywuje mnie to do nagrywania kolejnych. Za dzisiaj dziękuję i widzimy się za tydzień, tuż przed pierwszą turą wyborów prezydenckich. Trzymajcie się ciepło.
Kto odjął mi subskrybera? Kto z was?